Witam Was ponownie. Przypomnę na początku, że na moim kanale na YouTubie Nauka Jazdy Grzegorz Formella znajdziecie filmiki instruktażowe na temat różnych zadań egzaminacyjnych, które musimy wykonać podczas egzaminu na prawo jazdy kategorii B. Natomiast w dzisiejszej części zajmiemy się drugim zadaniem na placu manewrowym, które musimy zrobić. Potocznie oczywiście mówimy na to rękaw, natomiast trzymamy się nazwy ruszanie z miejsca oraz jazdę pasem ruchu do przodu i do tyłu. Także startujemy. Myślę, że przyda Wam się to podczas egzaminu oraz przy nauce przede wszystkim. Zaczynamy. Omówimy sobie teraz drugie zadanie egzaminacyjne, które musimy wykonać na placu manewrowym podczas egzaminu na prawo jazdy kategorii B. Jest to oczywiście ruszanie z miejsca oraz jazda pasem ruchu do przodu i do tyłu. No, tak zwany rękaw, potocznie wszyscy oczywiście na to mówią, chociaż nie jest to dobra nazwa. W każdym razie jest to zadanie, które polega na tym, że musimy z pozycji początkowej zadania, które jest wyznaczone na samym początku, ograniczone 5 tyczkami, pole zatrzymania ma 5 metrów długości, 3 metry szerokości, tak samo jak pas. No i z tego miejsca musimy przejechać przez prostą, łuk i zatrzymać się na końcu pasa ruchu. Również w polu zatrzymania identycznym jak na samym początku było, też 5 metrów długości. No i potem na biegu wstecznym tak wycofać, dojechać do samego początku pasa znowu i wtedy będzie zadanie skończone. Mamy w przypadku tego zadania dwa rodzaje błędów. Są błędy, które skutkują od razu przerwaniem egzaminu, ale są też błędy, po których byśmy mogli wykonać drugą próbę. Błędy, które skutkują od razu przerwaniem egzaminu, są to najechanie na pachołek lub tyczkę, dotknięcie, potrącenie, jakkolwiek powiemy, po prostu będzie to od razu wynik negatywny. Lekkie dotknięcie, muśnięcie, od razu koniec egzaminu. Oraz wyjechanie całym kołem poza linię wydzielającą zewnętrzne krawędzie stanowisk. Wtedy też mamy od razu wynik negatywny. Całe koło poza linię, jeżeli wyjedzie. Oczywiście, jeżeli dwukrotnie błędnie wykonamy to zadanie, też będzie wynik negatywny, bo mamy tylko dwie próby. Czyli jeżeli przy pierwszej próbie popełnimy błąd, no to w drugiej próbie musimy już zrobić je w 100% prawidłowo, bo inaczej będzie też wynik negatywny. Natomiast jeżeli chodzi o te błędy drobne, w sensie te, po których będziemy mogli przystąpić po raz drugi do wykonania tego zadania, są to m.in. najechanie na linię, nie wyjechanie całym kołem, tylko po prostu najechanie. Również brak płynności jazdy, również zatrzymanie się gdzieś po drodze, nie możemy nigdzie stanąć, jazda musi być płynna cały czas.
Również błędem, po którym będziemy mieli drugą próbę, jest między innymi niezmieszczenie się w polu zatrzymania. Czyli jeżeli byśmy nie zmieścili się pełnym obrysem pojazdu w wyznaczonym polu zatrzymania, pamiętajmy, że linia nie należy do pola, czyli nic nie może nawet wystawać, nawet przednia rejestracja nad linię, tak? No, jeżeli byśmy się nie zmieścili, byłby to oczywiście błąd. Ale nie zapomnijmy jeszcze o jednej ważnej rzeczy. Właśnie w drugim zadaniu egzaminacyjnym na placu manewrowym rozporządzenie w sprawie egzaminowania przewiduje, że dopiero tutaj muszą być włączone odpowiednie światła oraz zwolniony do końca hamulec ręczny postojowy. Czyli dobrze by było, zanim ruszymy z pola zatrzymania, z pozycji początkowej, żebyśmy właśnie jeszcze raz spojrzeli na deskę rozdzielczą, czy na pewno nam nie świeci żadna czerwona kontrolka, bo przecież od nieopuszczonego do końca hamulca awaryjnego wyświeciła, oraz czy mamy włączone odpowiednie światła. I nie zapomnijmy również o tym, że jeżeli chodzi o to zadanie, ono rozpoczyna się od uruchomienia silnika. Czyli jeżeli zaczynaliśmy egzamin nie z tej pozycji właśnie, w której rozpoczynamy zadanie, tylko gdzieś wcześniej stał samochód, sprawdzaliśmy płyny i światła, to będziemy musieli najpierw wjechać w to pierwsze pole zatrzymania oraz wyłączyć silnik i włączyć go na nowo, o czym prawdopodobnie przypomni Wam egzaminator. Także tak wygląda to zadanie. Nie jest ono wcale takie trudne, jakie malują. Nie można się tego bać. Jeżeli w prawidłowy sposób się go nauczymy, to na pewno raczej bezproblemowo przemkniemy przez nie na egzaminie. Zadanie to oczywiście rozpoczynamy z pozycji początkowej, w której się właśnie znajdujemy. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to uruchomienie silnika oczywiście, tak? Czyli wciskamy sprzęgło, przekręcamy kluczyk, silnik uruchomiony. Teraz oczywiście musimy sprawdzić, czy mamy światła włączone odpowiednie. Włączyliśmy światła mijania. Musimy oczywiście być pewni, że żadna czerwona kontrolka nam nie świeci, czyli na przykład od niezapiętych pasów, aczkolwiek to już było błędem wcześniej, od nieopuszczonego hamulca awaryjnego, czy niedomknięte drzwi, no wiadomo, po prostu patrzymy, czy nam nic czerwonego nie świeci. W tym momencie jeszcze świeci czerwona kontrolka od hamulca, dlatego opuszczę hamulec awaryjny. No to możemy przystąpić do wykonywania zadania, czyli wrzucamy bieg pierwszy i płynne ruszenie na początek, tak? Czyli ruszamy, upewniamy się oczywiście o możliwości jazdy i jedziemy do przodu. Do przodu nie jest to zbyt skomplikowane, tak? Raczej to nie powinno stanowić dla nikogo problemu. Tylko ważne jest to, żebyśmy wyczuli teraz miejsce zatrzymania w polu zatrzymania, tak? Dlatego, żebyśmy nie uderzyli w tyczkę z przodu, bo wtedy byłby to od razu koniec egzaminu. Dlatego zatrzymujemy się tak w odległości chociaż te 30-40 cm od tyczki przedniej. Natomiast teraz przechodzimy do cofania. Zanim zaczniemy cofać, musimy się oczywiście upewnić o możliwości jazdy, czyli również obracamy się za siebie.
No i dobrze by było, żebyśmy w tym momencie, kiedy rozpoczynamy ruszanie, obserwowali w prawym lusterku elementy, które są po prawej stronie samochodu, czyli musimy skupić się na kolejnych tyczkach, które są na łuku lub na linii. Staramy się trzymać blisko samochód prawej krawędzi pasa, czyli musimy widzieć w lusterku prawym przestrzeń między samochodem a tymi elementami, przy którymi jedziemy i utrzymywać ją w miarę małą, tak, żeby było dosyć blisko cały czas. Jeżeli jest zbyt blisko prawej strony, widzimy, że tyczka schodzi się na przykład z samochodem troszeczkę już za blisko, to troszeczkę odkręcamy kierownicę. Jeżeli jest za daleko, zawsze jeszcze trochę dokręcamy. Natomiast kiedy wychodzimy na prostą, musimy wyrównać kierownicę tak, żeby samochód jechał wzdłuż linii. I obserwujemy obie strony, oczywiście lewe, prawe lusterko, staramy się utrzymać samochód na środku pasa. Nie zapomnijmy, że też podczas jazdy do tyłu musimy upewniać się przez tylną szybę, musimy obserwować przestrzeń za pojazdem zarówno przez lusterka, jak i tylną szybę. No, staramy się najlepiej utrzymać stałą odległość w lusterku, tak, od linii, między samochodem a linią. Jeżeli utrzymujemy stałą, nie musimy korygować nic kierownicą, jedzie samochód nam równo. Na końcu oczywiście znowu musimy się obrócić przez tylną szybę. No, należy zatrzymać się w polu zatrzymania w taki sposób, żeby nie wystawać z przodu, więc najlepiej podjechać dosyć blisko tylnej tyczki i zatrzymujemy się przed nią. Na początku oczywiście jest trochę ciężko osobom, które nie miały wcześniej styczności z takimi manewrami, wyczuć te odległości, patrząc w lusterko między samochodem a elementami. Dlatego trzeba kilka razy to porobić, żeby przetrawić to i nauczyć się reagować kierownicą w odpowiedni sposób, tak? Jeżeli jesteśmy za blisko prawej, troszeczkę odkręcić. Jeżeli jesteśmy za daleko, a tracimy kontakt wzrokowy z elementami po prawej stronie na łuku, trzeba dokręcać mocniej, żeby znowu go uzyskać, być bliżej tej prawej strony. No niestety część instruktorów w Polsce idzie trochę na łatwiznę i uczy ludzi w taki sposób po prostu schematycznie, czyli zrób tam przy drugiej tyczce, jak będziesz lusterkiem, obrót jeden pełny, powinieneś przejść cały łuk. Nie jest to dobry sposób, dlatego że wtedy kursant nie jest nauczony reagowania w sytuacji, kiedy coś właśnie jest za blisko jakiegoś elementu albo za daleko, a to zadanie ma swój cel. To zadanie przede wszystkim jest potrzebne nam, żeby właśnie móc potem w normalnych, realnych warunkach, cofając, móc na przykład, nie wiem, zaparkować tyłem. No, powiedzmy sobie szczerze, będziecie chcieli zaparkować tyłem pod marketem, idąc na zakupy, nie wystawicie sobie tyczek za samochód, nie będziecie liczyć, przy której macie kręcić. To jest kwestia wyczucia. Dlatego trzeba trochę to porobić to zadanie i w końcu na pewno wyczujecie, w jaki sposób mamy kręcić i zacznie wam na pewno to prawidłowo wychodzić. Na egzaminie, jeżeli nauczycie się w sposób taki właśnie obserwacyjny, tak, reagując na te elementy, zbliżać się, oddalać od nich, będziecie nad tym panować, to na egzaminie raczej nie powinno też to stanowić wielkiego problemu. Także myślę, że sobie wszyscy z tym poradzicie.